Kolejny raz zwyciężasz w kategorii aktorka. Jakie emocje ci towarzyszą po odebraniu tej statuetki?
Jest mi bardzo, bardzo miło, jestem ogromnie wdzięczna wszystkim telewidzom. Strasznie żałuję, że nie mogłam im powiedzieć tego na żywo, ale mówię tutaj do Państwa, bardzo dziękuję. No jest to wzruszające. W tym roku na szczęście nie byłam już tak zestresowana jak rok temu i jakoś mi to poszło swobodniej.
To znaczy, że się dobrze czujesz już na scenie.
<laughs> Może tak. Bardzo, bardzo cieszę się, że również w towarzystwie Michała Żebrowskiego ponownie, bo dzięki temu też jakoś tak było mi bardzo miło. No i dziękuję wszystkim tym, z którymi mogę pracować i z którymi pracuję. Dziękuję widzom M jak miłość, bo myślę, że to głównie od nich. Dziękuję, kochani. I co? Nie wiem już co. <laughs>
<laughs> A jak to jest wygrać między innymi no, z Małgorzatą Kożuchowską, naprawdę z wielkimi nazwiskami?
Słuchaj, każdego roku były przewspaniałe aktorki. Kiedy dostałam pierwszą telekamerę, była przecież Małgorzata Socha, była Danuta Stenka. Mi było tak głupio, że ja wtedy tę telekamerę odbierałam. Rok temu mi było znowu głupio, była Marta Lipińska i po prostu za każdym razem czułam się tak niezręcznie i dopiero w tym roku w końcu jakoś stwierdziłam, że co mam przepraszać wszystkich za to, no po prostu dziękuję.
Przepraszać tych, którzy ci tę nagrodę dali.
No właśnie. Dziękuję tym, którzy mi tę nagrodę wręczyli, bo to właśnie telewidzowie, także dziękuję Państwu.
Mówisz, że między innymi ta nagroda jest dzięki serialowi M jak miłość. No tam się będzie działo u twojej bohaterki, bo między innymi ślub się szykuje i też wizyta u wróżki.
No pewnie. Tak, Jezus, a ja też kiedyś też byłam u wróżki.
Już mam też takie przebłyski.
No wiesz, jakie nastolatki tak czasem mają. No Asia już nie jest nastolatką, ale poszła jakoś tak się skusiła. Na szczęście nic to nie dało. <laughs> W każdym razie.
Ale to co tobie ta wróżka przepowiedziała? Mówisz, że byłaś, tak, u wróżki?
Dawno temu, słuchaj, to jakoś w liceum gdzieś koleżanka mnie zaciągnęła w Opolu, już nawet nie pamiętam, co mi mówiła. Nawet nie pamiętam, ale nie wiem, czy mi nie wywróżyła kariery, słuchaj, czy nie mówiła czegoś takiego. Tak ostatnio sobie przypominałam, czy nie mówiła tak, ale dla mnie wtedy to było tak absurdalne. Nie, nie pamiętam tego dobrze, wiesz? Nie pamiętam.
Ale teraz nie wiadomo, czy miała rację, czy nie, czy ci rzeczywiście wywróżyła.
No, musiałabym pewnie do niej pójść z powrotem, <laughs> żeby się dowiedzieć, ale nie zamierzam. Natomiast moja bohaterka poszła, nic się nie dowiedziała, <laughs> a ślub się odbędzie.
Czy Kocham cię Polsko wróci na antenę z tobą w roli prowadzącej?
Tak, wraca, wraca, kręcimy już w lutym.
Czyli na wiosnę możemy się spodziewać tych odcinków.
Tak, oczywiście, zapraszam już.
A kto zastąpi? Maćka Musiała.
Ej, no właśnie nie wiem, <laughs> zaraz się dowiem, bo jeszcze nie miałam, słuchaj, kontaktu z nikim z produkcji od tamtego czasu, kiedy dowiedziałam się, że Maćka nie będzie, także będę zaraz się dopytywać.
To kogo byś obstawiała? Kogo byś chciała tam zobaczyć?
Słyszałam, że Antek, ale tak, Antek?
Nie wiem.
A widzisz, no ja też nie wiem. <laughs> Zaraz się dowiem.